Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Już za chwilę zaczynamy, już ćwiczymy pięć rytuałów tybetańskich, zwracając uwagę na siebie, na swoje ciało, po to, żeby wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Dzisiaj szybciutko, dzisiaj w wersji skróconej, bo ja dzisiaj szybko rozpoczynam dzień, ale czekam tu na Was już z uśmiechem, po to, żebyśmy mogli wspólnie przystąpić do naszego wyzwania, po to, żeby dać sobie energii na każdy dzień i po to, żebyśmy mogli mieć piękne, zdrowe ciała, które będą służyły nam jak najdłużej, a dzięki temu nasze życie będzie piękne i dlatego zachęcam do tego, żebyście razem ze mną każdego dnia poćwiczyli. Zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, jeszcze pijemy wodę. To jest też ważne. Przygotujcie sobie koniecznie ciepłą wodę do picia. I dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. To jest niezwykle ważne przekonanie, które warto sobie powtarzać, a wtedy nasze życie będzie piękne i będzie miało sens. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe, i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij się w górę. Zwróć uwagę na stopy, żeby były względem siebie ustawione równolegle. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana i połóż dłonie na brzuchu. Wciągając powietrze nosem, uruchamiamy mięśnie brzucha, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, tak żeby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymujemy i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuszczamy powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie, aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden.
Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę. I do drugiego rytuału połóż się na brzuchu, na, na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unosimy głowę i ciągniemy mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odkładamy i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś. Popij wodę.
I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj sobie dłonie o pośladki, opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Pilnuj bioder, żeby nie uciekały do przodu. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Jedną w drugą stronę. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź w siadzie prostym do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana. Sylwetkę wyciągnij w górę. Oprzyj dłonie o matę przy, przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę i wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć.
Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Łyk wody. I do piątego rytuału kładziemy się na brzuchu. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. Można oprzeć ręce na łokciach, żeby uprościć sobie ćwiczenie, jeżeli jest Ci zbyt trudno opierać na nadgarstkach, ale w wersji oficjalnej oprzyj dłonie yy, o matę przy klatce piersiowej, unieś do góry głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij biodra, skieruj łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dobrze do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć.
Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Jestem zawsze o właściwej porze, we właściwym miejscu i robię dobrze to, co jest właściwe. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ręce daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, życzę pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro.